Dzień dobry. Mam nadzieję, że nigdy nie zwątpiliście w to, że na weekend można wybrać się w góry. A jakie góry kocham najbardziej? Odpowiedź brzmi: Bieszczady. Zaczynamy! O Bieszczadach opowiadałem Wam już w odcinku Bieszczady w serii Magnetyczne Podróże, gdzie mówiłem, że w Bieszczady przecież można pojechać z Warszawy na jeden dzień. Ale do takiego szaleństwa Was zupełnie nie zachęcam. Proponuję dojechać w Bieszczady w piątek wieczorem albo w piątek w nocy, w zależności od tego, z której części Polski jedziecie. Mi się zdarzało dojeżdżać na pierwszą, drugą w nocy i osoby, od których wynajmuje się czy pokoje, czy domki w Bieszczadach, naprawdę są do dogadania. A ważne, żeby już w sobotę obudzić się w tym miejscu i zobaczyć, jak pięknie wyglądają Bieszczady. Ale skoro pojechaliśmy w góry, to nie wyobrażam sobie spędzić soboty inaczej jak na górskim szlaku. A szlaków w Bieszczadach na takie jednodniowe wędrówki jest cała masa. Powiem o kilku przykładowych trasoszczytach, resztę sprawdźcie sami na mapach i w aplikacjach. Najwyższy szczyt Bieszczadów czy Bieszczad, bo obie formy są poprawne, to Tarnica. Na Tarnicę wejdziecie z miejscowości Ustrzyki Górne, Wołosate albo z drugiej strony masywu, moja ulubiona trasa, Muczne, Bukowe Berdo i Tarnica. Piękne widoki na całe Bieszczady, na Ukrainę i kawałek widać Słowacji. Druga propozycja to Połonina Caryńska. Też można wejść z Ustrzyków Górnych i zejść do Brzegów, a z Brzegów można wejść na najbardziej popularną Połoninę Wetlińską. I tam zapierające dech w piersi widoki znane z wielu fotografii robionych w Bieszczadach. Z Połoniny Wetlińskiej widać Rawki, wielką i małą, a za Rawkami trójstyk trzech granic: polskiej, słowackiej i ukraińskiej, zwany Kremenaros czy po polsku Krzemieniec. Tam też warto zajrzeć i zobaczyć ten obelisk trzech granic. To te najpopularniejsze trasy, jeżeli ktoś nie był w Bieszczadach, proponuję zajrzeć tutaj właśnie.
A po takich górskich spacerach w sobotę wieczorem czy popołudniem warto coś zjeść. A w Bieszczadach, szczególnie jeżeli mówimy o górach, o Bieszczadach, warto zjeść naleśnika giganta w chacie wędrowca. Warto zje- zjeść pstrągi, które też są hodowane w Bieszczadach, czy różne tradycyjne potrawy związane z Bojkami i Łemkami, czyli kulturami e, mieszkającymi kiedyś na terenie Bieszczadów, Beskidu Niskiego i Pogórza. Niedziela to oczywiście wykwaterowanie i droga do domu, ale droga do domu nie może być nudna. Przede wszystkim trzeba przejechać się wielką pętlą bieszczadzką i pozwiedzać cerkwie, które zostały jeszcze na tym terenie. Z rzeczy bardziej komercyjnych, które też warto zobaczyć, no bo jest to niesamowita konstrukcja hydrotechniczna, to zapora w Solinie, która zatrzymuje wodę w zbiorniku solińskim. Tam spacer, ewentualnie kajaki, rowery albo żaglówki na zbiorniku. W Uhercach Mineralnych polecam dwie atrakcje. Jeden z bardziej ciekawych pod względem marketingowym, ale i smakowym browarów rzemieślniczych w Uhercach Mineralnych Ursa Maior, czyli Wielka Niedźwiedzica. Bardzo blisko znajduje się też stacja wyjątkowych, bo rowerowych drezyn, czyli rowery, które poruszają się po torach, po linii kolejowej, która jest wyłączona w tym momencie z ruchu pociągów. Świetna atrakcja. Jak już wyjechaliśmy trochę na północ, to w drodze powrotnej warto zajrzeć do Sanoka, na zamek i na rynek w Sanoku. W zamku zobaczycie kolekcję ikon, ale także bardzo ciekawe malunki jednego z autorów pochodzącego z Sanoka. Sprawdźcie proszę, kto stamtąd pochodził. Ale wracamy z powrotem do takiego folku i sielskości tego regionu. Pod samym Sanokiem znajduje się według mnie najlepszy skansen ever. Skansen, do którego wchodzisz i czujesz, że przeniosłeś lub przeniosłaś się do wsi z tamtego okresu. Gigantyczny teren, piękne chałupy, kościoły, zagrody, mistrzostwo świata.
To tyle. Dobrego weekendu, tego najbliższego albo któregokolwiek. Planujcie weekendy w Polsce. Poznajmy nasz kraj bardziej, jego historię, tradycje, zabytki i niesamowite atrakcje. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa.